Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie w ten środowy poranek w Kromce Słowa. Posłuchajmy dzisiaj słów z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u Jego stóp, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: Żal mi tego tłumu. Już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: Skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. W dzisiejszej Ewangelii czytamy, że Jezus usiadł, a tłum zaczął się do Niego zbliżać. To Jezusa siedzenie jest takim dla mnie sygnałem wysłanym w naszą stronę. Człowieku, jestem tutaj dla ciebie. Jeżeli siedzę i czekam, to znaczy, że mam ci coś do przekazania, coś do powiedzenia. Jeżeli chcesz, to przyjdź. Może tegoroczny Adwent jest specjalnie dla ciebie. Może ty dzisiaj najbardziej potrzebujesz zobaczyć Jezusa, który tam siedzi i czeka na ciebie. Może warto dzisiaj lub w najbliższym czasie iść na Eucharystię, posiedzieć z Jezusem na adoracji i popatrzeć sobie w oczy. A może i pójść do spowiedzi. Dzisiaj Jezus, tak jak w tej Ewangelii, siedzi i czeka na ciebie. Byś tam do Niego podszedł i powiedział: Panie Jezu, mów do mnie. Chcę dzisiaj usłyszeć Twój głos. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.